Cześć! Z tej strony Szymon, a Ty jesteś na kanale Dobra Sprzedaż, gdzie rozmawiamy o sprzedaży, negocjacjach, rekrutacji, sztuce wywierania wpływu, zarządzaniu i wielu innych aspektach związanych z szeroko pojętą sprzedażą B dwa B. Cieszę się, że postanowiłeś mnie odwiedzić w tym odcinku, bo dzisiaj chcę z Tobą pogadać o negocjacjach, a to będzie pierwszy z czterech marcowych odcinków na ten temat. Zapraszam. Negocjacje. I pierwszy odcinek w pewnym sensie od końca, bo chcę dzisiaj z Tobą pogadać na temat tego, jakimi trzema rezultatami kończą się zazwyczaj negocjacje, albo jakimi trzema rezultatami przyjęło się, że kończą się roz-, negocjacje i czy faktycznie tak jest i czy faktycznie to jest dobry sposób myślenia o procesie negocjacji. Przyjęło się w świecie szkoleniowym, w świecie, y, różnego rodzaju książek, że negocjacje mogą zakończyć się na jeden z trzech sposobów. Albo win-win, albo win-lose, albo lose-lose. Czyli albo wygrany, wygrany, albo wygrany, przegrany, albo przegrany, przegrany. I nie da się ukryć, że ten pierwszy sposób, czyli win-win, to jest najczęstszy cel ludzi, którzy zasiadają przy stole negocjacyjnym. I jakiś czas temu, e, zainspirowany, e, książką i kursem Chrisa Vossa, nawiasem mówiąc polecam książkę Negocjuj tak, jakby od tego zależało twoje życie, to jedna z najbardziej wartościowych pozycji, jakie sam czytałem na temat negocjacji. W tej książce Chris Voss w pewnym sensie rozprawia się z tym modelem negocjacji harwardzkich, czyli z tym modelem pod tytułem win-win, czyli z sytuacją, gdzie obie strony rzeczywiście wychodzą wygrane. I zanim powiem Ci, jak się Voss z tym rozprawia, to zainspirowany jego lekturą i jego książką zacząłem mieć taką rozkminę polegającą na tym, czy aby na pewno ten model win-win to jest model, do którego powinniśmy dążyć i który powinien być oczekiwany jako najskuteczniejsze, dotychczas przynajmniej, najskuteczniejsze znane zakończenie negocjacji. No bo tak, jeżeli ma być win-win, to znaczy, że jedna i druga strona ma być zadowolona z tego, co osiągnęła. A to z kolei może oznaczać, że zarówno jedna, jak i druga strona powinna koncentrować się tak na interesach własnych, jak i na interesach drugiej strony. Co do zasady wszystko brzmi spoko i wszystko brzmi w porządku. Tylko tak życiowo rzecz ujmując, jak często w negocjacjach, kiedy na przykład jesteś pomiędzy spotkaniami, to analizujesz sytuację negocjacyjną w taki sposób, żeby mieć myślenie pod tytułem hmm, słuchajcie, dobra, może zróbmy krok w ich stronę i ustąpmy w tym i w tym obszarze. Albo słuchajcie, zróbmy tak, żeby im było miło i ustąpmy w tym, czego oni oczekują. Albo słuchajcie, bądźmy fajni, bądźmy mili, czy będę fajny, będę miły, będę sympatyczny, będę spoko gościem i ustąpię im w tym i w tym obszarze, w sensie mojemu klientowi.
Kurczę, tak patrząc całkiem życiowo na proces negocjacji, no to popraw mnie, jeżeli się mylę, w komentarzu pod tym odcinkiem. No ja życiowo rzadko kiedy widzę takie sytuacje. Jeżeli mam z czegoś ustępować, to zazwyczaj ustępuję wtedy, kiedy naprawdę czuję się pod presją i kiedy naprawdę czuję, że z jakiegoś powodu muszę, a nie dlatego, że chcę, a już w ogóle nie dlatego, że chcę być miłym, sympatycznym gościem, z którym się fajnie i przyjemnie rozmawia. Patrząc na to z tego punktu widzenia, to win - win jest hmm, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy obie strony, niezależnie od siebie nawzajem, zdefiniują, że w tych negocjacjach rzeczywiście wygrały. Czyli podsumowując, win-win w mojej ocenie nie polega na tym, żebyś ty jako jedna ze stron negocjacyjnych myślał o tym, co masz zrobić, żeby druga strona poczuła się w jakikolwiek sposób wygrana. Tylko ja raczej to win-win definiuję w sposób podobny do tego, jak zdefiniował to Chris Voss, a definicja negocjacji i rezultatu negocjacyjnego Chrisa Vossa jest mi absolutnie najbliższa. Chris Voss jest byłym negocjatorem F B I, negocjatorem zakładniczym, który zajmował się porwaniami dla okupu czy porwaniami zakładników przy okazji różnego rodzaju napadach i negocjował proces uwalniania tych zakładników. I Chris Voss w swojej książce wspomnianej Negocjuj tak, jakby od tego zależało twoje życie, zadaje jedno proste pytanie. I mówi tak. Jeżeli ktoś napada na bank i porywa dziesięć osób, to jak wygląda win-win? To jak wygląda kompromis? No, że co? Nie wiem, pięć zabij, pięć wypuść, idź do domu? Czy może zabij tylko męż-, mężczyzn, kobiety i dzieci, wypuść i idź do domu? Czy wypuść wszystkich i idź do domu? Jak wygląda win-win w takiej sytuacji? No pomyśl. Człowiek ma dziesięciu zakładników. Zaproponuj mu win-win. Jedyne win, jakie może być dla niego, to to, że przeżyje, że nie zostanie zabity, a nawet jak przeżyje, to i tak trafi do pierdla, w związku z tym to jest taka mało atrakcyjna perspektywa wygranej. Nie? Naprawdę, można w życiu robić ciekawsze rzeczy, niż po prostu zostać zamkniętym w więzieniu na ładnych parę lat albo resztę twojego życia. I Chris Voss na tym przykładzie pokazuje, że win-win oparte o tak zwane kompromisy to nie jest sztuka negocjacji i to nie jest rezultat, do którego, do którego warto dążyć. Chris Voss mówi o tym, że dobry rezultat negocjacji jest wtedy, kiedy ty dostajesz to, czego chcesz, a druga strona po prostu się na to zgadza. Ty dostajesz, czego chcesz, a druga strona się na to zgadza. Tak Voss definiuje finał dobrych, naprawdę dobrych negocjacji. I ja osobiście podpisuję się pod tym obiema rękami, obiema nogami. Win-win i myślenie o tym, co zrobić, żeby drugiej stronie było dobrze albo żeby drugiej stronie było lepiej, To nie jest do końca coś, czego ja jestem na dzisiaj zwolennikiem, dlatego że moim celem przy stole negocjacyjnym jest tak prowadzić rozmowy, żebym ja otrzymał to, na czym mi zależy, a druga strona, żeby po prostu się na to zgodziła. I czy to, na co się godzi druga strona, jest jej win, czy może jest jej lose, to jest tylko i wyłącznie w geście drugiej strony, która siedzi przy stole negocjacyjnym. Więc podsumowując, prowadząc negocjacje, nie staraj się robić tego tak, żeby dobrze było i tobie, i twojemu klientowi, tylko staraj się to robić w taki sposób, żeby dobrze było tobie, a klient zgodził się na to, co ty proponujesz. Oczywiście jedna bardzo ważna rzecz. Prowadząc te negocjacje, twoim celem powinno być takie komunikowanie wszystkich atutów twojego rozwiązania, czy argumentów, czy innych rzeczy, żeby druga strona miała poczucie, że absolutnie warto się na to zgodzić, że ona również na tym korzysta. I pod tym kątem zdecydowanie trzeba wskazywać interes twojego rozmówcy. Jednocześnie, czy należy dbać o to, żeby ustępować w taki sposób, żeby rozmówcy było lepiej, żeby drugiej strony było lepiej, żeby jej było dobrze, żeby ona wyszła absolutnie usatysfakcjonowana od stołu? Na pewno wiem, że warto negocjować tak, żeby odchodząc od stołu, żebyś ty był zadowolony, a druga strona zgodziła się na to, czego ty od niej chcesz, z nadzieją, że ona też z tego porozumienia będzie zadowolona. To tyle na dzisiaj. Powodzenia w negocjacjach. Trzymaj się. Cześć!